Świata kury koka i rani nas dzień w dzień Gdzieś na szczycie góry. Wszyscy razem Wszyscy się spotkamy się Się to też to też nas Ziemia coraz więcej braknie ciała ludzkich mas Nikt nam nie powiedział jak długo będziemy żyć Do jakich rozmiarów ciągnęło się będzie życia Nikt nam nie powiedział nam nie się kiedy Czekać, aby znowu się pojednać Ramię w ramię, nawzajem siebie wspierać Rodzimy się, by żyć, żyjemy, by umierać O niele śmierci, proszę powiedz mi Czemu w stosunku do nas jesteś obojętny? Najlepsze są dla ciebie, młode ofiary Nigdy nic ci nie zrobiła, traktujesz się jak ty. Zobacz, ile miłości w każdym człowieku Nijeden by chciał przeżyć, choć pół wieku Niejednemu od wielu lat, najbliższych żonów brak Ciężko pogodzić się z tym, ale mimo tego ja i tak Jestem tego Wysoko, gdzie zwykły śmiertelnik nie stąpa tam nogą Gdzie spokój, harmonia i natury zerw Gdzie słychać szum drzew i ptaków śpiew Wschód słońca pada na twarz Wypełnia tą duszę, którą ciągle masz Wydaje się Tobie, że te uczucie już znasz Ale ono wcale nie jest Ci znane, chociaż było pisane i pisane też jest tam Także wszyscy się spotkamy, więc nie będziesz już sam Spotkać ludzi, których tak bardzo kochałeś Choć lata nie widziałeś, nadal kochać się przestałeś Zleżysz na plecach, oglądasz na płekity, niebo serce dotyka serca Nie ma szczęścia, nie ma peka, nikt się nie złości, nikt nie Nie byłem ja. W się zdarza. Oh shit. Musi się to Jak to na dole siema